Dobry wieczór, witam serdecznie. Dzisiaj odpakowanie sprzętu. Zrobiłem zakup, zakupy w Biedronce i coś takiego mi wpadło w oko. Jakiś głośnik. Za kwotę dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, market Biedronka. No dobra, sprawdźmy, co się znajduje w środku. Jest to fajnie zaklejone taką taśmą przejrzystą, także pewnie było nieotwierane. Tak zakładam, aczkolwiek nie wiadomo. Dobra, prawie mi się udało otworzyć. W środku znajduje się owe urządzenie. Mamy zabezpieczenie folią, która dokładnie i on właśnie jeszcze z boku jest coś w rodzaju takiej pianki czy styropianu, żeby nam się tutaj nic nie rozwaliło. W środku mamy jeszcze, proszę Państwa, kabel U S B i instrukcja. Mamy to też ładnie zapakowane w takim woreczku. Szczelnie, hermetycznie. Jest instrukcja w języku chińskim. Normalne. Ale może i polski też się znajdzie. W każdym razie ja tam instrukcji nie czytam. I owy kabel U S B. Więc rozpakujmy owe urządzenie. Tak to wygląda w środku. Taka tuba z tej strony, zobaczcie sobie. I teraz, a z tyłu, o, to tak by głos był chyba z dwóch głośników. Natomiast z góry jest taka znowu klawiatura. Także włącz, wyłącz, pewnie e, nagłośnienie, tu jest jakieś podświetlanie. No dobra, spróbujmy to włączyć. Głośnik nam się uruchomił, więc spróbujmy go. O, spójrzcie, jak on pięknie się rozświetla na zielone kolory. No cóż za magia. Zielone, fiolety. To jest podświetlane. Podobno jest włączone, więc spróbujmy go znaleźć w tej mojej smartfonie. No i tak w sumie, o, coś się wyświetla. X O F trzydzieści dziewięć. No dobra. Parowanie urządzenia. Sparuj. No, także chyba się coś podłączyło, więc spróbujmy coś odpalić. Jakąś muzyczkę albo jakiś, nie wiem, test.
żeby to nam zagrało. Więc o, Andre, Andrea Bocelli. Idealnie. No to mamy utwór, więc startujemy. Czy to gra w ogóle nam?
E ora veramente
Coś jakby trochę cicho.
credo che non mi resti altro da dire se non
Więc spróbujmy pogłośnić.
George, my orchestra and me, we are going to play.
A nie, tu mamy przesuwanie utworu. No i tak gra. Przynajmniej ładnie świeci.
George, my orchestra and me, we are going to play this fantastic song as a tribute.
Czyli jeżeli naciśniemy plus albo minus, to nam się przestawia utwór. I spróbujmy nacisnąć jeszcze raz. I jest. Mamy jeszcze jakieś inne przyciski. Sprawdźmy. Chyba podświe- zmiana podświetlenia. Jak naciśniemy, to nam się zmieniają kolory. O, to jest dosyć ciekawe. Teraz nie ma nic. I znowu. O, ten mi się podoba. Spróbujmy pogłośnić. Nie da się. No nie wiadomo czemu. W każdym bądź razie za głośno to on nie gra. Tak mi się wydaje. Tutaj mamy jeszcze wejście na U S B, jak i ładowanie. Także też ciekawa rzecz. Wydaje mi się, że jeszcze jest miejsce na jakąś kartę pamięci, ale nie. No także to, to urządzenie no, ma niestety tylko szesnaście watów i jest to Made in China, także każdy głośnik ma po osiem watów. Bardziej by powiedział, że to będzie do takiego standardowego nagłośnienia, aczkolwiek jeżeli kogoś by to zainteresowało, to chętnie polecam. Także dziękuję za wysłuchanie tego materiału i cóż, możecie się podzielić w, w komentarzach o jakichś też głośnikach zakupionych właśnie w tej cenie, które są jakieś głośniejsze, bardziej opłacalne gdzie kupić. Także to by było na tyle. Miłego wieczoru, wszystkiego dobrego i dziękuję za wysłuchanie materiału.